Uzależnienia. Dopalacze.
Cześć. No, temat trudny, ale trzeba o tym rozmawiać. Dopalacze. Wiecie, że to sprawa przez jednych bagatelizowana, przez innych przemilczana, ale jest niestety wiele osób, którym to zniszczyło życie, albo ich bliskim. Nie da się ukryć, że jest to problem szczególnie wśród młodych ludzi. Ogólnie środki odurzające, lekomania, narkotyki, dopalacze. Może dzisiaj wydaje ci się, że to cię nie dotyczy, ale lepiej dowiedzieć się, z czym to się wiąże, niż potem być mądrym po szkodzie. A dopalacze to niestety w wielu przypadkach pewna śmierć.
Dopalacze to potoczna nazwa grupy różnych substancji lub ich mieszanek o rzekomym bądź faktycznym działaniu psychoaktywnym. Są to narkotyki projektowane bądź syntetyczne. Występują w postaci mieszanek ziołowych lub proszku. Dopalacze są szczególnie niebezpieczne dla zdrowia i życia, ponieważ znajdują się w nich nowo wytwarzane substancje toksyczne, o których prawie nikt nic nie wie. Utrudnia to pracę lekarzom, którzy mogą okazać się bezsilni wobec nieznanych substancji. W dopalaczach znajduje się wiele zanieczyszczeń, które potęgują ich szkodliwość. Używanie tych produktów może doprowadzić do utraty przytomności, trwałego uszkodzenia mózgu i narządów wewnętrznych organizmu, na przykład serca i nerek, a nawet zgonu. Wśród substancji dopalaczy znajdują się między innymi pestycydy, stosowane głównie do zwalczania szkodników w uprawach roślin. Kiedy dostaną się do organizmu ludzkiego, powodują wiele dolegliwości, od zapalenia skóry, ogólnego osłabienia, bólów głowy i bezsenności, po zmiany morfologiczne krwi, zapalenie wątroby i zaburzenia pracy serca. Częstym składnikiem dopalaczy jest również ołów, jeden z najbardziej toksycznych metali ciężkich, który kumuluje się w organizmie, w kościach, nerkach, mózgu. Skutkuje to zaburzeniami układu krążenia, nadciśnieniem tętniczym, chorobami układu nerwowego, a nawet uszkodzeniem mózgu. Innym silnie toksycznym pierwiastkiem występującym w dopalaczach jest rtęć. Przyjęcie małej dawki przez człowieka powoduje początkowo osłabienie i bóle głowy. Do tego dochodzą zaburzenia snu, problemy z koncentracją i pamięcią, a także zmiany osobowości.
W ostrych zatruciach rtęcią pojawia się niewydolność krążenia, uszkodzenie nerek i układu nerwowego, drgawki, a w końcu śpiączka. Żadna dawka dopalacza nie jest zatem bezpieczna.
Posłuchajcie eksperta na temat tego, jakie mogą być konsekwencje zażywania i handlowania dopalaczami.
Na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej zabrania się wytwarzania i wprowadzania do obrotu środków zastępczych, tak zwanych dopalaczy. Za złamanie zakazu grozi kara finansowa od dwudziestu tysięcy złotych do miliona złotych. Inspektorzy sanitarni mogą wstrzymać obrót podejrzaną substancją, a nawet zamknąć punkty jej wytwarzania i sprzedaży. Za samo udostępnienie małoletnim substancji psychoaktywnej, której użycie może narazić na niebezpieczeństwo życia lub zdrowia, czyli na przykład dopalaczy, grozi kara do trzech lat więzienia. Karze podlegają nie tylko sami sprzedawcy, ale też każdy, kto udostępnia dopalacze nieletnim. Wprowadzono zakaz reklamy sugerującej konsumentom, że zawarte w dopalaczach substancje działają na przykład jak środki odurzające. Zdarza się, że udając produkty kolekcjonerskie, kadzidła albo sole do kąpieli, dopalacze są niestety oferowane w nielegalnej sprzedaży. Kara nie omija też sprzedawców w internecie, niezależnie czy są to polskie czy zagraniczne serwery. Nawet jeśli strona będzie hostowana na innym, nie na polskim, nie ma żadnego znaczenia dla odpowiedzialności karnej. W sytuacji, gdy do udostępnienia towaru dochodzi przez to, że zostanie on ostatecznie wysłany i do-, doręczony na terytorium Polski. Obowiązuje całkowity zakaz sprzedaży substancji psychoaktywnym osobom, które nie ukończyły osiemnastego roku życia. Warto pamiętać, że łamanie tych przepisów dotyczy też młodych ludzi, którzy niestety podejmują się również rozpowszechniania dopalaczy wśród znajomych. Oni także nie unikną kary i poniosą odpowiedzialność, czyli jeśli są przed trzynastym rokiem życia, to czyny popełnione przez te osoby są demoralizacją. A jeśli mają między trzynastym a siedemnastym rokiem życia, są już sprawcami czynu karalnego. Powyżej siedemnastego roku życia takie osoby odpowiadają jak dorosły. Są też takie sytuacje, w których osoby między piętnastym a siedemnastym rokiem życia za ciężkie przestępstwa odpowiadają jak dorosły. Są to między innymi ciężki uszczerbek na zdrowiu czy zabójstwa. Warto powiedzieć, że szkoły też są pod nadzorem. Są określone procedury działań w przypadku, gdy na terenie szkoły jest uczeń pod wpływem alkoholu lub innych środków psychoaktywnych. Nauczyciel najpierw powiadamia o tym wychowawcę klasy i dyrekcję. Uczeń jest izolowany od reszty klasy pod nadzorem. Następnie wzywana jest pomoc medyczna w celu stwierdzenia stanu trzeźwości lub udzielenia pomocy medycznej. Kolejnym krokiem jest zawiadomienie rodziców, którzy są zobowiązani do odebrania ucznia ze szkoły.
Lekarz decyduje, czy uczeń powinien pojechać do domu, czy do placówki służby zdrowia. Jeśli rodzice odmawiają odebrania dziecka ze szkoły, uczeń jest przekazywany do dyspozycji policji. Policja jest też wzywana w sytuacji agresji, niebezpiecznego zachowania ze strony ucznia.
Młodych ludzi kuszą zapewnienia, że dzięki dopalaczom przeżyją niesamowite doznania, poznają pozazmysłową rzeczywistość. Jest to oszustwo. Sięgając po dopalacze doświadczamy nudności, bezsenności, przeraźliwego lęku i paniki, halucynacji i urojeń, a także utraty kontroli nad sobą i swoimi zachowaniami. Jednocześnie trudno przewidzieć, jakie będą skutki dopalaczy, ponieważ na każdy organizm mogą zadziałać inaczej. Dopalacze nie zostały poddane tak dokładnym badaniom, jak na przykład leki. Producenci dopalaczy niestety popełniają też wiele błędów, często sami świadomie lub nieświadomie przesadzają z substancją czynną i produkują jednoznacznie śmiercionośne substancje. Spożywanie dopalaczy wydaje się nielogiczne. Na opakowaniu wypisany jest skład oraz ostrzeżenia, że produkt nie jest do spożycia przez ludzi. Nawet jednorazowe ich użycie może doprowadzić do poważnych powikłań zdrowotnych, a niekiedy nawet śmierci.
Powody, dla których nastolatki sięgają po dopalacze, są bardzo różne. Nie wolno ich bagatelizować. Wśród nich rozróżniamy zarówno problemy związane z nieodpowiednią socjalizacją wynikającą z sytuacji w domu, brak zrealizowanych potrzeb w obrębie rodziny, konflikty w grupie rówieśniczej, czy też chęć przypodobania się im. Młodzi ludzie niekiedy sięgają po środki odurzające w momencie, gdy czują się przytłoczeni obowiązkami. Duża ilość nauki, oczekiwania rodziców względem osiągnięć, często nie tylko w szkole. Ale też dopalacze w połączeniu z innymi narkotykami i alkoholem są dzisiaj przez młodzież kojarzone jako urozmaicenie spotkania, element dobrej zabawy czy imprezy. Wielu młodych ludzi ma silną potrzebę akceptacji w grupie lub utrzymania określonej pozycji. Jednocześnie nie ma wystarczających umiejętności asertywnego zachowania się w relacjach z innymi, mówienia nie, tym bardziej kiedy występuje presja. Wtedy zażywanie narkotyków, dopalaczy wydaje się jedynie robieniem tego, co inni, dopasowaniem się do grupy. Badania pokazały też, że po dopalacze sięgają eksperymentatorzy, czyli ludzie zainteresowani działaniem różnych substancji psychoaktywnych oraz osoby, które już są uzależnieni od innych używek. Warto pamiętać, że są instytucje, które mogą być pomocne przy problemach z dopalaczami. Na przykład warto zwrócić uwagę na osobę, która nagle oddala się od nas, staje się obca, ma kłopoty z nauką, wagaruje, mimo iż wcześniej tak nie było, unika rozmów, kontaktu, kłamie, jest niecierpliwa, ciągle rozdrażniona.
Ma zmienność nastrojów i samopoczucia, sypia w dziwnych porach, ma nowych, dziwnych znajomych, kwestionuje szkodliwość narkotyków, ma problemy z odżywianiem, ma przekrwione oczy, zwężone lub rozszerzone źrenice, przewlekły katar, w pokoju pojawia się dziwny zapach, z domu znikają pieniądze lub pożycza je bez przyczyny. Ważne jest też budowanie świadomości dotyczącej szkodliwości środków odurzających, a także konsekwencji, jakie mogą one wywołać nie tylko pod względem zdrowotnym, ale także psychicznym i społecznym. Nie można myśleć krótkoterminowo. Ważnym aspektem walki z uzależnieniami jest szukanie alternatyw dla używek, realizacja pasji, marzeń, zainteresowań.
Jak widzicie, szukanie zastępczych środków szczęścia nie jest dobre. Wiem, że czasy, w których jesteście, nie są łatwe. Dojrzewanie, wchodzenie w dorosłość to trudne wyzwania. A jeszcze nie każdy ma świetną rodzinę, super szkołę, wielu przyjaciół. Mierzycie się z wieloma wyzwaniami. Ale to wasze życie i szczęście jest najważniejsze. Warto mieć wiedzę i zastanowić się poważnie, czy potrzebne są wam takie konsekwencje.
W jakim wieku osoby nieletnie według prawa są sprawcami czynu karalnego? Między dwunastym a siedemnastym rokiem życia, między trzynastym a siedemnastym rokiem życia, między czternastym a siedemnastym rokiem życia. Między trzynastym a siedemnastym rokiem życia. Jakie substancje są w dopalaczach? Pestycydy, rtęć, ołów. Za złamanie zakazu na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej wytwarzania i wprowadzania do obrotu dopalaczy grozi kara od dwudziestu tysięcy do miliona złotych, od stu tysięcy do pół miliona złotych, od dwudziestu do stu tysięcy złotych. Od dwudziestu tysięcy do miliona złotych.